Wynosić się z tego domu, dziki lokatorze.
Piekło się zaczęło w momencie, kiedy ta pani przejęła budynek, podniosła drastycznie czynsze.
My jako lokatorzy nie mamy nic kompletnie do powiedzenia.
Boleśnie obecna, na co dzień niewidoczna, ciemna strona stolicy.
Trudne sprawy, ludzkie historie i walka o zwyczajną ludzką godność. Z naszą kamerą zawsze blisko ludzi. Anna Żurek, do zobaczenia.
Interwencja i pomoc. Dziś o 19:25 w TVP3 Warszawa.
Dwie rozmowy na najważniejsze tematy ostatnich dni.
Przegląd najważniejszych wydarzeń tygodnia.
Z politykami, samorządowcami i ekspertami.
Magdalena Złotnicka, to jest program Region Polityka. Sprawy ważne dla Warszawy i całego Mazowsza.
W TVP3 Warszawa w każdą sobotę o 10:10. Maciej Chudkiewicz. Do zobaczenia.
Rozmowy o duszy.
Człowiek chyba musi mieć jakieś takie wewnętrzne ucho i pokorę, żeby przyjąć, że może się wydarzyć coś, co go absolutnie przerasta.
Co w życiu jest naprawdę ważne?
Ciągle szukam, często w nocy nie śpię. I wtedy bardzo dużo czytam i próbuję znajdować takie wyzwania i przestrzenie nowe i uczyć się.
Program Roberta Tekielego w każdą sobotę o 17:00 w TVP3 Warszawa.